Bogdan, majonez. Majonezu to tak z dziesięć słoików. No weź dziesięć, lepiej żeby został, niż żebyś później biegał po całym mieście i szukał majonezu. Bogdan, ale winiary czy kielecki? A weź pięć tego i pięć tego. Wiesz co, Bogdan, ja tak myślę, że nasze małżeństwo jest jak te dwa majonezy. Oba w lodówce, ale tylko jeden rządzi półką. Olej. Dużo oleju. Nie taki litrowy, weź trzy po pięć litrów. Ryż, Bogdan. Do gołąbków, do sałatki. Ryżu tak nie za dużo, zapiszę ci dziesięć paczek. Tam pakują po cztery woreczki, to akurat czterdzieści starczy. Ocet, weź spirytusowy i ocet jabłkowy. Ocet jabłkowy proszę ja ciebie do barszczu, a spirytusowy do galarety, to weź po dwa. Zapiszę ci jeszcze keczup, bo jak nie ma keczupu, to dzieciaki Joli mówią, że dziwnie smakuje. Leją kuźwa ten keczup wszędzie, nawet na pierogi i nagle im smakuje. Powiem ci, że ma takie te dzieciaki niewychowane. Tak, Bogdan, bo głodu nie znają. Głód by im do dupy zajrzał, to by wszystko zeżarły. Taka jest prawda. Co jeszcze, Bogdan? Jakie ogórki kiszone. W domu tyle słoików, a on będzie ogórki kiszone kupował. Kiszone to tylko domowe, a nie kupcze. Bogdan, chleb! Zapiszę ci pięć bochenków. Po jednym bochenku na każdy dzień świąt to masz trzy. No a dwa do zamrażarki, lepiej żeby był niż jakby zabrakło. Bogdan, napoje. Coca-Cola czy Pepsi? A jeden grzyb, Bogdan, to i to słodkie i gazowane. A weź po jednym czteropaku. Jezu, Bogdan, najważniejszy karp. Karpia to tak weź z dwadzieścia pięć kilo, ale dzwony. Ja się nie będę w jakieś czyszczenia, w jakieś flaki bawiła. Dobra, Bogdan, mamy wszystko. I ja cię proszę, Bogdan, nie pokazuj mi paragonów, bo mi się od razu święta skończą.